Zastanawiacie się pewnie, po co was tutaj zebrałem. Mam dla was krótką recenzję. Dziś mam dla was kampanię do Zewu Cthulhu pod tytułem Serce Grozy. Została wydana w dziewięćdziesiątym szóstym przez Chaosium, a rok później w Polsce przez wydawnictwo M A G. Autorem jest Sheldon Gillette, współautor Almanachu Potworów, ale poza tym nie udało mi się znaleźć żadnej jego innej publikacji. Pomagali mu nieco bardziej znani autorzy, jak Lynn Willis i Scott Aniołowski. Kampania toczy się w Montrealu i polega na spędzeniu tam sześciu dni na śledztwie związanym z powodem ich wezwania przez dawnego przyjaciela, księdza McBride'a. Serce Grozy rozegraliśmy na moim kanale i było świetnie. Mnóstwo emocji, niezapomnianych akcji i doskonały wręcz finał dały nam wybuchową mieszankę. Jeśli szukacie miejskiej kampanii poza Stanami Zjednoczonymi, chcecie poznać ciekawych sojuszników, ale też i wrogów i chcecie mieć sporo swobody w prowadzeniu dochodzenia, to jest przygoda dla Was. Ale uwaga, dla mistrza gry to może być spore wyzwanie, dlatego że scenariusz zawiera błędy, nielogiczne sytuacje i trudności, o których opowiem mistrzowi gry w dalszej części tego filmu. Jeśli chcecie dobrej przygody na bazie źle napisanego scenariusza i nie przeszkadza Wam zdrowie psychiczne swojego strażnika tajemnic, podsuńcie mu Serce Grozy i zostawcie mnie z nim na kilka następnych minut. Mistrzowie gry, skoro graczy mamy już za sobą, muszę Wam powiedzieć, że nigdy nie widziałem jeszcze tak źle napisanego scenariusza. Czytałem to już dawno temu i to wielokrotnie i zawsze marzyłem o przeprowadzeniu tej kampanii, ale kiedy zacząłem z nią pracować, zobaczyłem, jak ten scenariusz jest źle napisany. Scenariusz to instrukcja dla mistrza gry, nie książka, która odkrywa przed nim kolejne tajemnice i trzyma w napięciu. Taka ma być przygoda, którą dopiero poprowadzicie graczom. Ale żeby było jasne, przygoda, która powstała na bazie tego scenariusza, była naprawdę świetna, bawiliśmy się rewelacyjnie, ale tylko dzięki pracy, która została włożona w jej przygotowanie. Nie wszystkie błędy zdołałem ominąć, w niektóre pułapki wpadłem, pewne wyszły niejasne, a inne dość zabawnie. Musicie wiedzieć, że tak czy inaczej czeka Was naprawdę sporo pracy. Postaram się pomóc, żeby było Wam łatwiej, ale jako że seria ma w sobie słowo krótka, muszę to zrobić naprawdę ekspresowo. Nie wiadomo, jaki jest dokładny czas akcji. Czasem napisane, że jest lato, ale ludzie w dzień palą w kominkach. Ksiądz pisze, że jest sierpień, ale na stronie czterdziestej piątej jest jesień. Celine zgadza się na zabicie niewinnego ochroniarza, licząc, że trafi w pociągu na śmiałków, którzy znają się na magii na tyle, żeby zdjąć klątwę ze swojej rodziny. Szansa jak trzy setki pod rząd. Ze świętego Katisa zróbcie inne imię. Mi się połowicznie udało. Niby był święty Larkin, ale i tak święty Kutis ciągle gdzieś tam się prężył. Pierwotny język książki znalezionej przy ciele świętego to koptyjski. Potem magicznie zmienia się na tybetański. Powinien taki być od początku. Ksiądz zanosi książkę do antykwariusza Powella i ta znika z przygody. Zastępuje ją niby inna z jego zbioru, ale pierwotnej nie sposób znaleźć. Włamywacz próbujący otworzyć sejf w parafii nie zostawiał rzekomo linii papilarnych. Po pierwsze, daktyloskopia nie była tak stosowana jeszcze, a poza tym nie wyjaśniono, czemu tych linii papilarnych nie miał. Do wywalenia. Biały proszek na rękawie oprawcy za Lebistro jest najgorszą poszlaką ever wciśniętą na siłę. Badacze nie powinni zwrócić na to uwagi z powodu zamieszania po walce. Po drugie, od razu uznaliby, że to popularna wtedy kokaina.
Pomyślcie o innym sposobie na skierowanie badaczy do antykwariatu My Lord's Fire. Właśnie, czemu nie przetłumaczono nazwy antykwariatu na Ogień Pański? Wydawnictwo nie przetłumaczyło nazwy Monsieur de Saint-Sulpice, co po prostu znaczy Sulpicjanie. Odnośnie bandyty w niebieskim blazerze, który potem okazuje się jego strojem roboczym. Trzeciego dnia jest jego pogrzeb i chowają go w tym samym stroju. Widzieliście, by kogoś chowano w stroju z pracy? Autor w ogóle coś miał do niebieskich ubrań. Poza wspomnianym bandytą tak samo ubrani byli wszyscy ochroniarze w klubie Canterbury, ale także antykwariusz jest na niebiesko oraz agent Victorin. Sugeruje dla ułatwienia zmiany barwy strojów. Wątki pogrzebów bandytów z Zale Bistro są do wyrzucenia, prowadzą donikąd i mogą tylko zniechęcić graczy do śledztwa. Wiem, że tak ze śledztwami bywa, mają fałszywe poszlaki, ale my też nie jesteśmy naprawdę śledczymi. Przychodzimy na sesję, by się bawić. Zmniejsz czas potrzebny do znajdowania poszlak w bibliotece. Niektóre wymagają aż dwudziestu godzin. Bzdura. Zmniejszałem ten czas do połowy, czasem jeszcze bardziej. Badacze nie mają go aż tyle. Dostęp do potrzebnych zbiorów, gdzie jest sto ksiąg zapisanych maczkiem, jest wyjątkowo rozczarowujący. Daj tam jakieś ciekawsze poszlaki. Największa głupota w kampanii. Drugiego dnia śledztwa badacze mogą znaleźć w manifestie przewozowym adres głównej siedziby zła i miejsce finału, czyli ulicę Świętej Teresy osiemdziesiąt dziewięć. Z jakich powodów scenariusz zakłada, że przecież badacze tam nie pojadą i nie mogą wiedzieć, że ten adres ma znaczenie. Bzdura, pewnie, że od razu by tam pojechali. Przerzuciłem to odkrycie na ostatni dzień śledztwa. Niektóre artykuły z gazety Gwiazda Montrealu, czyli pomoce szesnaście, siedemnaście i osiemnaście, są totalną stratą czasu, prowadzącą donikąd, nie dają dodatkowych poszlak. Wspominają o zakładzie Verdun, co prawda, ale jest to zbyteczne. Klątwa rodu Levoix. Rodzina nie może wejść do pokoju Luciena, ale na potrzeby fabuły Celine i Stefan odprawiają tam rytuał. Jak zdołali tam wejść, nie wiadomo. Co więcej, Celine i Stefan zdołali zdjąć z siebie klątwę bez potrzebnej do tego srebrnej misy, jak jest napisane w zaklęciu. Teraz nie błąd, ale coś dziwnego. Walka z kurkiem i niedźwiedziem. Czemu niedźwiedź ma kąsać od dołu? Niby brakuje mu tylnej łapy, ale wciąż potrafi przecież stać. Chyba inaczej widzę niedźwiedzia. W kampanii sporo się mówi o dawnym przywódcy kultu serca krwi imieniem Aria. Ale czemu Turek czy Arab sprzed czterystu lat ma na nazwisko James? Napastnicy z kawiarni mają według opisu noże z haczykami na ostrzach, ale rysunek tego nie pokazuje. W ogóle ten atak w kawiarni jest bez sensu. Kultyści ryzykują frontalny atak w biały dzień nie po to, by zabić badaczy, aby uzyskać z nich nieco krwi. Na stronie pięćdziesiątej trzeciej znajdujemy rzut K pięćdziesiąt. Czemu nie K sto podzielone przez dwa? Na stronie pięćdziesiątej czwartej proponowana jest scena szalonego pościgu samochodami po mieście. Ale jak? Przecież scenariusz zakłada, że badacze przyjechali do Montrealu pociągiem. Sceny z księgarnią Roberta Lowella są w kilku miejscach. Na stronie czterdziestej ósmej wypożyczają od niego książkę, ale dopiero na stronie pięćdziesiątej ósmej jest jej opis. Tak samo dopiero na stronie pięćdziesiątej dziewiątej jest opis księgarni ze strony czterdziestej ósmej.
Skoro już mowa o księgarni, jest wyraźnie zaznaczone, że nigdy nie była zamknięta. Ale na stronie pięćdziesiątej jest adnotacja, bez względu kiedy przyjadą, będzie zamknięta. W scenie ataku na starówce badacze tracą K trzy punkty przy porażce w teście poczytalności, ale pomniejsi bracia przecież wywołują w takim przypadku stratę K cztery punktów. Pokojówka księdza jest z kultu i śledzi badaczy, ale opowiada im, że w pokoju księdza przed porwaniem był inny ksiądz. Gdyby była kultystką, nie powiedziałaby im o tym, bo wiedziałaby, że kultyści muszą księdza porwać. Skoro mowa o pokojówce, czy ona naprawdę wygląda wam na czterdzieści dwa lata? Imię Czognafona zmienia się na paru ostatnich stronach na Derc Hophac. Tak też mówią kultyści i podobno nikt z nich nie wie, kto to Czognafon. Ale w scenie finałowej przyszła towarzyska wyraźnie mówi Czognafon. Nie wiadomo skąd ta zmiana i w jakim celu. Do wywalenia. I ostatnie, wiemy już, że znalezione serce jest nieśmiertelne i można je zniszczyć tylko błogosławionym ostrzem z Tsang. Czemu więc ksiądz jest w stanie odgryźć jego kawałek? Ma święte zęby? To nie jest wszystko, ale tylko tyle spisałem podczas przygotowywania. Jeśli wywalicie jeszcze kilka wątków, na przykład historia choroby Luciena czy wizyty w redakcji, naprawdę będzie super. Nie zrozumcie mnie źle, dobry mistrz gry zrobi ze złego scenariusza naprawdę świetną przygodę, ale musiałem naprawdę włożyć bardzo dużo pracy w tę kampanię. Po przeczytaniu podręcznika włączcie sobie moją kampanię. Sami zobaczycie, ile wyjąłem, ile dodałem, żeby wyszło świetnie. Trzeba powiedzieć kilka pozytywów, żeby nie wyszło, że jest tak źle. Pomysł na podział jedna sesja, jeden dzień jest świetny. Gracze za każdym razem wiedzieli, kiedy kończy się dany wątek. Postacie są interesujące, w szczególności w rodzinie Levois, a pomysł na panoszący się po mieście kult krwi jest naprawdę przerażający. Jest wrażenie, że wszystko im wolno i znikąd nie nadejdzie pomoc dla badaczy. Przed oceną kilka słów o tym, kiedy należy przeprowadzić Serce Grozy. Proponuję potraktować to jako kontynuację scenariusza Klątwa Czognafona z dodatku Klątwa Ktonian. Klątwę Czognafona z kolei można potraktować jako kontynuację kampanii Tatters of the King, gdzie badacze natrafiają na Czognafona jeszcze w Tybecie. Wprowadzając tego przedwiecznego, nie wiedziałem jednak o tej kampanii i zacząłem od Nowego Jorku, ale i tak wyszło bardzo dobrze. Mimo że możecie zacząć od Serca Grozy, proponuję jednak dać klątwę na początek, a potem pomiędzy dać jakąś inną kampanię, żeby pozwolić badaczom odpocząć nieco od tego przedwiecznego. Czas na ocenę. Jeśli chodzi o trudność przygotowania, daję bardzo wysoko, ponieważ wyższe już nie mogę dać. Nigdy tak bardzo nie napracowałem się nad gotowym scenariuszem. Morderczość daję średnią, bo te wszystkie walki z kultystami, bandytami, młodszymi braćmi i trupami nie były takie trudne, chociaż pojawiło nam się rzeczywiście kilka ciężkich ran. Śmierć zostawiam jednak na emocjonujący finał. Złożoność dla graczy stawiam na wysokim poziomie. Początek rzeczywiście jest chodzeniem od poszlaki do poszlaki, ale później robi się ich całkiem sporo, w szczególności jeśli dacie ich rzeczywiście wszystkie, nawet te, które prowadzą donikąd i wtedy gracze mogą się rzeczywiście pogubić. Jeśli chodzi o hasztagi, daję hashtag zaawansowani, zarówno gracze, jak i mistrz gry. Hashtag kampania, dobrze połączone sześć scenariuszy w sześć oddzielnych dni oraz hashtag groza. Mamy tam sporo morderstw i zagrożenie świata, więc jest czego się bać. Ostatecznie czy polecam? Scenariusza miałem nie polecić, bo jest źle napisany, ale przygoda wyszła niezapomniana, więc tym razem wyjątkowo powstrzymam się od ostatecznej oceny. Życzę wam jednak powodzenia, zróbcie z tego dobrą przygodę i napiszcie w komentarzu, jak wam ostatecznie wyszło. Powodzenia!